Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska. Moi drodzy, dużymi krokami wracam do Was po moim urlopie i mimo że na kanale były odcinki, to teraz odcinki są już regularne, nowe i świeżutkie. A jeśli chodzi o świeże i nowe rzeczy do Titan Questa, dzisiaj mam dla Was dawkę kolejnych newsów z tej gry. Na początku materiału chciałbym również dodać, że jest to materiał nagrywany tuż po przerwie, zatem nie udało mi się skompletować i przedstawić wszystkiego dokładnie na materiale, ale na pewno będę mógł o tym Wam opisać w skrócie. Także wybaczcie za to, że nie mam dokładnie przykładów, ale myślę, że możemy tak lecieć z materiałem, także miłego oglądania. W dużym skrócie najnowsza wersja beta do Titan Questa o numerze 6 pojawiła się 21 sierpnia 2022 roku i dodaje masę mniejszych rzeczy i też trochę naprawdę fajnych, trochę większych. No i na samym początku mamy najnowsze mikstury, które dropią z ołtarzów Elektrum i najnowszych dungeonów, także są to po prostu zawartości te najnowsze. Moi drodzy, mamy 5 rodzajów nowych potek, które pozwalają na ponowne rozdysponowanie statystyk, czyli po prostu punktów cech. Dodatkowo mamy również jedną miksturę, która pozwala na ponowne rozdysponowanie wszystkich 5 punktów cech jednocześnie. Jest to, myślę, coś nowego, co w Titan Questie nie było i bardzo brakowało, ponieważ mogliśmy ponownie rozdysponować punkty skilli, ale nie punkty cech, także tutaj duży plus. I jak mówiłem, najnowsze potki możemy dropnąć w kulach Elektrum, jak i w najnowszych dungeonach. A jeśli chodzi o najnowsze dungeony, tutaj mamy również nowe itemki, które zostały wybrane przez społeczność. Mega wielkie brawa i podziękowania za to, że Raxo udostępnił screen tych itemków, ponieważ właśnie dzięki tym screenom mogę wam te itemki przedstawić w tym materiale. Także jeszcze raz dzięki Raxo. Zatem mamy 3 legendarne itemki i po pierwsze mamy słabość Aresa, która jest tarczą legendarną, która jest konceptem Line of Epic Heroes. Następnie mamy nowy legendarny łuk o nazwie Łuk Upis, który jest konceptem użytkownika Nargil66. I na samym końcu mamy boleść Meduzy, która jest legendarnym kosturem i jest to koncept użytkownika o nazwie The Frost Lich. Kolejną ciekawą nowością są tak zwane złote skarabeusze. Ci rzadcy przeciwnicy pojawiają się tylko raz na sesję i to jedynie w Egipcie, czyli drugim akcie i w segmencie Egiptu w Eternal Embers. Zatem jest to potwór o naprawdę bardzo ciężkim i małej szansie do znalezienia, ale nie bez powodu. Ponieważ z tych nowych skarabeuszy dropią nam pełne relikt potworów, czyli te związane aż z 5 odłamków, oczywiście na 3 poziomach trudności, czyli na poziomie zwykłym, epickim i legendarnym. Dodatkowo również mamy sporą ilość złota i expa z tych rzadkich wrogów. Niestety podczas nagrywania materiału nie udało mi się znaleźć tego skarabeusza, ale myślę, na streamkach uda nam się go na pewno upolować. W dużym skrócie zostały również wzmocnione artefakty z Eternal Embers i oczywiście możecie zobaczyć dokładny skrót tych zmian w tym momencie na materiale.
Z wielu pomniejszych zmian również można wspomnieć o tym, że teraz mamy nowe losowe aktywności w czwartym i piątym akcie, czyli w Hadesie i Północy. Na końcu również wspomnę, że twórcy przykładają się bardzo intensywnie do najnowszych dungeonów, ponieważ w tym momencie mamy ulepszenie i zmianę dungeona w Hadesie, gdzie mamy nowe pułapki, nową arenę z bossem, jak i również po prostu są modyfikacje lootu, które nareszcie doczekał się finałowego reworka. Moi drodzy, w tym momencie możecie zobaczyć wszystkie mniejsze i większe zmiany, jakie zostały dodane w najnowszej becie i tego jest naprawdę dosyć dużo. A my, moi drodzy, widzimy się w kolejnych materiałach na kanale Tytani Polska.